Siemanko, witam bardzo serdecznie, z tej strony Roback, a wy widzicie listę osób, które wzięły udział w MayWeeku numer 1. Ale zanim przejdziemy do losowania, chciałbym pokazać wam kogoś, czyjś kanał, osoby, która w marcu zrobiła fajny filmik na mój temat, bardzo ciekawy. I kiedy było naprawdę, naprawdę, naprawdę źle z moją motywacją, to jako jedna z wielu osób, raczej niewielu osób, pomogła mi wyjść z tego, jakby powiedzieć, YouTube'owego doła. Ta osoba to Dragonson. Pokażę fragment tego filmiku, do którego oczywiście link w opisie streamu. Ja zachęcam do subskrybowania tego gościa, bo jest przemiłym gościem. Ten gość to jest legenda. Ja sam go subskrybuję z dzwoneczkiem, jak widzicie. Zróbcie to samo. Przypominam, link w opisie streamu. Obejrzmy sobie fragment krótki.
Siemanko, siemanko, z tej strony Dragonson, witam was wszystkich serdecznie. A ja chciałbym przedstawić bardzo pozytywną mordę na naszym YouTubie, która od niedawno osiągła 2000 subskrypcji. Ja mu życzę serdecznie, żeby rozwijał dalej kanał.
Dobrze, Dragonson, dziękuję serdecznie. Ja teraz się rewanżuję, przedstawiam wam Dragonsona. No i przejdźmy teraz do losowania. Wzięło udział dość sporo osób, chociaż myślałem, że tych osób chętnych będzie więcej. Być może jutro zgłosi się więcej osób, do czego zachęcam was bardzo serdecznie. Wylosujmy zatem zwycięzcę 20 zł paysafecard. Ile jest głosów? Głosów jest, przepraszam, losów jest 44. Przechodzimy na random.org. 44 wpisujemy i uwaga, uwaga. Czy słyszycie te bicie serca przyspieszone? Która cyferka zwycięża? I uwaga, 3, 2, 1, cyk. 37. Liczbę 37 ma Mleczu. Mleczu, serdecznie, serdecznie ci gratuluję. Innym życzę powodzenia już jutro, w następnym MayWeeku. Mam nadzieję, że wygracie teraz wy będziecie mieli swoją szansę. Chciałem powiedzieć, że wygrasz właśnie ty. No ale dobra, pomyliłem się. Nie będę ciął tego materiału. Chcę, żeby to było jak najbardziej realne, jak najbardziej rzeczywiste. I widzimy się już jutro o godzinie 12. Wpadnie nowy MayWeek, nowe zadania, nowy konkurs i nowa szansa na wygranie 20 zł psc. Mówiąc jutro, oczywiście mam na myśli, już wam mówię, 8 maja. 8 maja. Także życzę wam powodzenia, dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia już jutro. Powtarzam się strasznie. A, chciałem jeszcze dodać, że jeżeli jesteś nowy na tym kanale i nie wiesz, o co chodzi, to mój drogi przyjacielu, odsyłam cię do filmiku pierwszego. Też link będzie w opisie takiej zapowiedzi tego MayWeeku, czym jest, co to jest ten MayWeek, jak wygrać i tak dalej, i tak dalej. Obejrz sobie ten filmik, zobacz, na czym to polega, dlaczego coś takiego powstało i życzę jeszcze, jeszcze raz powodzenia. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego, cześć.